Dzień dobry. Dzisiaj pokażę Wam ćwiczenia, które wzmocnią mięśnie Waszego brzucha. Myślę, że przed latem to naprawdę dobry trening, więc mam nadzieję, że będziecie ćwiczyć razem ze mną. Naszą rozgrzewkę zaczniemy jak zwykle od rozgrzania naszych stóp. Robimy flex i puent i powtarzamy osiem razy. Dwa, trzy, mocno naciągamy flex, podnosimy pięty jak najwyżej. Cztery, pięć, sześć, siedem i ostatni osiem. Teraz kreślimy naszymi stopami koła. Flex, rozkładamy stopy i łączymy palce. Cztery powtórzenia. Dwa, trzy i cztery. I w drugą stronę najpierw rozkładamy flex i łączymy palce. Dwa, trzy i cztery. Teraz siadamy w żabkę. Pamiętamy o tym, żeby ciągnąć kręgosłup jak najbardziej w górę, a jednocześnie kolanami próbować dotykać podłogi. Naciągamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Teraz kładziemy łokcie na kolana, pochylamy się do przodu i jeszcze raz mocno staramy się przyciągnąć kolana do podłogi. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Ręce układamy w trzecią pozycję i teraz powolutku pochylamy się do przodu, rozciągamy nasz kręgosłup i staramy się naszymi palcami ciągnąć jak najdalej do podłogi. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I powoli wstajemy, kręg po kręgu podnosimy się. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Siedzimy na podłodze, nasze kolana są mocno wciągnięte, palce obciągnięte, kręgosłup wyprostowany. Teraz podciągamy nogi jak najbliżej pośladków, łapiemy stopy dłońmi i rozciągamy się do przodu z cały czas przyklejonym brzuchem do kolan.
Nogi są na fleksie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I rozluźniamy nasze stopy, rozluźniamy nogi i przechodzimy do następnego ćwiczenia. Teraz leżymy na plecach, ręce są ułożone wzdłuż ciała, kolana są wciągnięte, a palce obciągnięte. Będziemy podnosić nogi do dziewięćdziesięciu stopni i powoli je opuszczać, nie dotykając podłogi. Takich powtórzeń zrobimy łącznie szesnaście. Zaczynamy. Jeden, dwa. Pamiętamy o tym, żeby brzuch był cały czas spięty. Cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Krótka przerwa. I jeszcze jedna seria. Prostujemy nogi i opuszczamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ostatni osiem. Teraz przyciągamy kolana do brzucha i odpoczywamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I prostujemy nogi, rozciągamy całe ciało. Teraz podnosimy nogi do dziewięćdziesięciu stopni i będziemy rozkładać je do szpagatu. Powtórzymy to w sumie szesnaście razy. Zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery. Cały czas brzuch jest spięty. Sześć, siedem i osiem. Krótka przerwa. I jeszcze jedna ósemka. Jeden, dwa, trzy, cztery. Staramy się za każdym razem mocniej rozerwać nogi. Sześć, siedem i ostatni osiem. Przyciągamy kolana do brzucha i odpoczywamy. Jeden, dwa, Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Rozkładamy nogi do szpagatu, pamiętając o tym, żeby kolana były wciągnięte, a palce obciągnięte. Ręce układamy w trzecią pozycję i skłaniamy się w prawo, w lewo, a potem ręką dotykamy naszej stopy. Powtórzymy to w sumie taką serię sześć razy. Zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery. Jeden, dwa, trzy, cztery i ostatni. Jeden, dwa, trzy, cztery. Siedzimy dalej w szpagacie i teraz rozciągamy nasz kręgosłup. Najpierw kładąc się na prawą nogę. Jeden, dwa, trzy, cztery. Powoli się podnosimy i teraz składamy się w lewo. Jeden, dwa, trzy, cztery. Ręce do trzeciej pozycji i powolutku opuszczamy się do przodu. Wyciągamy ręce jak najdalej, opieramy łokcie o podłogę i liczymy do ośmiu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I powolutku się podnosimy. Prostujemy kręgosłup, opuszczamy łopatki. Teraz będziemy kłaść się na plecach, ręce w trzeciej pozycji za głową i podnosimy się do pionu, prostując kręgosłup, kładziemy się na nogi, z powrotem do pionu i kładziemy się na podłogę. Powtórzymy to dziesięć razy. Zaczynamy. Jeden. Pamiętamy o tym, żeby nasze plecy były cały czas wyprostowane. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, jeszcze trzy, osiem, dziewięć i ostatni dziesięć. Podnosimy ręce do trzeciej pozycji, kręgosłup jest wyprostowany, nogi podnosimy lekko do góry i zakładamy nożyce. Dwa razy po osiem. Zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Jeszcze jedna ósemka. Jeden, dwa, trzy, cztery. Palce są obciągnięte. Sześć, siedem i osiem. Jeszcze raz ręce do trzeciej pozycji i teraz nogi chodzą nam prosto. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Jeszcze jedna ósemka. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i ostatni osiem. Teraz opieramy się na lewej nodze. Ręką wyciągamy się bardzo mocno w lewą stronę i podnosimy nogę do dziewięćdziesięciu stopni. Jeden, dwa, trzy. Bardzo delikatnie opuszczamy nogę. Pięć, sześć, siedem i ostatni osiem. To samo wykonujemy lewą nogą. Mocno wyciągamy się w prawą stronę i delikatnie podnosimy nogę osiem razy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Siedzimy z wyprostowanymi plecami, zakładamy jedną nogę za drugą i skręcamy kręgosłup jak najmocniej w lewą stronę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. I teraz to samo na drugą stronę. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem.
Kładziemy pośladki na pięty, ręce ustawiamy w trzeciej pozycji i powoli opuszczamy się do podłogi. Układamy ręce na podłodze, głowę wkładamy między ręce i liczymy do ośmiu, rozciągając nasz kręgosłup. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Powoli się podnosimy. Jeszcze trzy głębokie wdechy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. I ostatni. Wdech i wydech. Dziękuję za wspólny trening. Mam nadzieję, że porządnie się zmęczyliście. Zapraszam Was na następne zajęcia już za tydzień.